Dobranoc. Kiedy kolejny dzień dobiega końca, naturalnie podsumowujemy nasze doświadczenia. Może dzisiaj czujesz ciężar, jakby coś nie poszło tak, jak planowałeś. Może popełniłeś błędy, powiedziałeś coś, czego żałujesz, albo czujesz się rozczarowany swoimi osiągnięciami. W tych chwilach łatwo jest, aby poczucie winy, zwątpienie i strach o jutro ukradły twój pokój. Zaczynamy myśleć, że nasza porażka dzisiaj zrujnuje naszą szansę na sukces jutro. Ale Boże Słowo ma dla nas cudowną obietnicę. Niezależnie od tego, co się wydarzyło, Boża miłość i miłosierdzie odnawiają się dla nas każdej nocy. W Księdze Lamentacji, w rozdziale trzecim, wersecie dwudziestym drugim i dwudziestym trzecim, znajdujemy te niezwykłe słowa, które wzywają nas do odnowionej nadziei. To łaski Pana sprawiły, że nie zginęliśmy, gdyż miłosierdzie Jego nie ustaje. Nowe jest każdego poranka. Wielka jest Twoja wierność. Jakaż to potężna i cudowna obietnica. Bóg nie mówi, że nasze miłosierdzie jest nowe, ale Jego. Miłość Boga do nas nie zależy od naszej wydajności w ciągu dnia, ale od Jego wielkiej wierności i Jego charakteru. To oznacza, że nie musimy się martwić o naszą przeszłość, ponieważ Jego miłosierdzie jest nowym, niewyczerpanym źródłem każdego poranka. Jego miłosierdzie jest dla Ciebie dzisiaj, a jutro będzie odnowione. Jesteśmy wolni, aby odpocząć tej pewności. Jego wierność jest wielka. W tej cichej chwili, przed snem, zamknij oczy i pozwól, aby ta prawda o Bożej wierności wypełniła Twoją duszę. Pomyśl o wszelkich błędach, które popełniłeś dzisiaj. Nie ukrywaj ich. Po prostu oddaj je pod Boże miłosierdzie. Wyobraź sobie, że wszelkie Twoje wady i rozczarowania są pochłaniane przez cudowne i ciepłe światło wierności Boga. Poczuj, jak poczucie winy opuszcza Twoje serce. Wdychaj Jego odnowioną nadzieję, wydychaj swoje zwątpienie i żal. Złóż u Jego stóp wszelki ciężar, który niesiesz, i przyjmij w zamian Jego cudowny pokój. Odpocznij pewności, że to, co się skończyło dzisiaj, nie definiuje tego, co zacznie się jutro. Pomódlmy się. Kochany Ojcze, dziękuję Ci za Twoją wielką wierność i miłosierdzie, które nie ustaje. Dziękuję Ci, że Twoja łaska odnawia się dla mnie każdego poranka, dając mi szansę na nowy początek. Panie, oddaję Ci wszystkie moje błędy, poczucie winy i rozczarowania tego dnia. Proszę, daj mi odwagę, aby odpocząć Twojej obietnicy. Wypełnij moje serce Twoim pokojem, aby mógł spać w całkowitym zaufaniu Twojej wierności. Pomóż mi uwierzyć, że to, co było złe, zostało pokryte Twoim miłosierdziem i że jutro przyniesie nową siłę i nową nadzieję. Proszę, daj mi spokojny i regenerujący sen, aby mógł obudzić się jutro odnowiony, z sercem pełnym Twojej dobroci i pewnością, że Twoja miłość jest wielka. W imieniu Jezusa Chrystusa, mojego Pana i Zbawiciela, modlę się. Amen.
Śpij w pokoju, wiedząc, że Boża wierność otula cię tej nocy. Niech Jego miłosierdzie odnowi cię, gdy śpisz. Zbudź się jutro z nową nadzieją i pewnością, że Jego miłość jest wielka. Nie zapomnij aktywować powiadomień, abyśmy mogli kontynuować naszą wspólną podróż wiary.